Biblii na razie.
Jeden C T.
Pomagasz? Bartosz daje magikę, uważaj. Smoka.
Flash.
O kurwa, nie trafiłem.
Ale Piotrek, denerwuje cię ten C S O?
No, wkurwia mnie niemiłosiernie, ale...
No.
No wiadomo, że mnie wkurwia, ale mnie wszystko wkurwia, mam trzydzieści siedem lat prawie.
No tak, no miałem to samo, no. Ogólnie kiedy nowy monitor, kupiłem nowy monitor. Tego OLEDa, ale podłączę go jutro. Albo dzisiaj w nocy.
A którego ty kupiłeś?
L G dwadzieścia siedem G S model, najnowszy panel ma trzeciej generacji.
dwieście czterdzieści to jest, czy...
Nie, dwieście czterdzieści, trzysta sześćdziesiąt nie kupowałem, bo L G nie miał jeszcze takiego, a OLEDa, bo to nie jest Q D OLED.
A czemu L G?
Q D OLED to ci się.
Czekaj, a zaraz ci powiem, bo nie wiem, czy nie będę testował go właśnie też.
Dziabnięte.
Dziabnięte, no.
No ja będę testował, będę patrzył, czy oczy mnie nie bolą, kurwa. Mnie zazwyczaj bolą o-, o-, oczy od wszystkich monitorów, kurwa, nie?
Device tak miał, że go oczy bolały, jak na niższych rozdziałkach grał.
Dawaj, Pago, co chowasz się na trójeczce, jak zawsze?
Jo, jo. Był dzisiaj D M-ek, był dzisiaj Bartoszu, był trenowany D M-ek.
Aby
dwadzieścia minutek,
No ja,
jakieś winy były?
trzydzieści minutek.
ja, ja nie grałem nic, więc...
Jeden premka solo wygrana.
Ja dwa facity, dwa wygrane.
No widzę, wszyscy wygrywają, tylko kurwa ja przegrywam.
O kurwa.
Super.
Ja od wczoraj i przedwczoraj minus sto elo ogólnie, nie?
Mów, czy biegną.
Rampa jeden, jeden rampa.
Co kurwa? A co, wszedłem, już nie mogę wejść? Okej.
Podbiega apsy.
Możemy wziąć pauzę po rundzie.
Środek coś, środek coś. Ja jestem w B S-ie, Paweł.
U nas.
Smok mały piach, wyskok.
Dwóch apsy.
No, sprawdzili.
Zeszły wam do lewej dwa razy. I, i biegnijcie do B S-a. O kurwa.
No to
O kurwa.
Co to za...
<laughs>
Niech cię chuj na wrotkę przewiezie.
Ej, dobra. Daj, ba-, dajmy pauzę.
Otwieraj skrzynię na C S G O Skins. Z kodem MAESTRO otrzymasz darmowe dwa pięćdziesiąt oraz plus dziesięć procent do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Powiedz kiedy.
Ja dam pierwszy Paweł, żeby, żeby ten
Dawaj.
Leci.
wrócę.
Cofaj, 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 Pago.
Jeden ma zero. Dwóch było jeszcze, jeden ma zero. Kurwa, prawie go jebłem. Jebnąłem.
Daj mi smoka, daj smoka.
Domek ktoś złap może, co?
Mhm. I to łapać.
Czekaj, Bartosz, to przejdę do C T, czy ty przejdziesz?
Dobra, nie, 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 to przejdź.
O, laga mam. Nie no, wywaliło mi grę.
B.
Banan.
Jeden, fake, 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 spokojnie. Fake, fake.
Teraz mid.
Cisza.
Cofa, cofa.
Halo?
Cofa.
No hejka.
Chodzą mi.
No.
Ja Piotr dobrze kilo żyje, ładnie.
Sandra mówiła, tak, tak, Sandra już mówiła.
Paweł daje wszystko trzeba. Jeden będzie dobiegał.
Domek jeszcze obity. O, do, domek jeszcze obity ma
No, spoczko.
Chodź, od razu B S, od razu B S wchodzimy, ty.
dwadzieścia.
Dawaj, dawaj, wychodzimy.
Default.
Na boksa wszedł, pierdolnięty na mózg.
O kurde. Dwa H P mu zostawiłem tego na domku.
Dobra. Możesz się skitrać nawet.
Kurwa, ogłuszony jestem, daj, daj, daj.
Leci.
Nie, nie, no, rozjebę go, jak podejdzie.
I zaraz drugiego ci daję.
No ja się zbejtuję wtedy.
I cofaj.
Jeszcze jeden, daj, daj.
Leci drugi.
Skurwiel, za
Dostał na
Środek,
murek uciekł.
midzie, dostał na midzie.
środek blisko, no.
Cofaj, cofaj. Wejdź na górę sobie.
Domek, Paweł. Super.
Brawo, mógł do długiej przejść wam jak coś. Uwaga, resp.
Co ja robię? Na midzie.
Ej, podszedł mi B.
Kurwa mać.
<laughs>
A to ty byłeś odwrócony, czy co?
Na piksel chciał się ustawić tam.
Poprawiałem się, żeby sobie na... No.
Ja smokuję daleko, wiesz, po prostu.
Dobra.
Dobrze. Zobacz.
Kurwa, najda dostałem na przyczep. Parę drewno.
Ej, ja, ja wysadzam tam.
Ja już podchodzę.
Smoka nie trafili.
Piotrek, zostawiam cię. Ja idę na...
Jeden domek.
Leży jeden.
Jeden w domku jest Paweł. Uważaj ten boiler.
Dosmokować Izak albo zostawić smoka i zostawić?
Zajęli mida, czy nie?
Wiesz co? Teraz
Dosmokowuję.
Czyli nie.
zasmokuj, no.
Pomogę.
Wyszedł mi jeden.
Mida zajęli.
Obity. Domek i short.
Fleszuję ci za plecy.
Ciężko zabić, ciężko.
Ja przebijam tego smoła. Nie, dobra. Jeden u siebie w respie był.
Up.
Jeden będzie
Nice, Bartosz.
Ups jeden.
dobiegał z respa.
Jest typ w piachu. Idźcie od daszku, idźcie od daszku.
I drugi będzie dobiegał dopiero.
Tak, idę, idę. Ja od dywanu w ogóle wchodzę.
Jeden w piachu jest.
To jaka wupa.
Będziesz miał typa w dywanach raczej, nie?
Tak, on będzie dobiegał dopiero, bo on po bombę wrócił i dopiero będzie dobiegać.
Już mógł skrosować. Okej. Okay. Short biega.
Wszedł B S, wszedł B S już.
Kładzie, już szedł.
Ja też Szymoneczek mam takie ustawienia.
Tak, wszedł, wszedł.
Mam dwa flesze, jak coś. Mogę splaszować na wyspę w domku.
No cztery i cztery jest bardzo wysoki.
Cmentarz jest.
Ej, ja idę, idę tym domkiem, poczekaj Piotrek. Zaraz dasz flesza.
Nie wiem, gdzie jest, czy to jest ten, co plantował.
Uwa...
To wiesz co? Ja sobie
Daj flesza,
On cmentarz był cały
smokuję.
daj flesza na piach.
czas.
Flashuję teraz.
Cmentarz leży.
B S albo pit.
Flashuję sobie B S.
Bez.
Le lewo B S, lewo B S.
Kurwa mać, no.
Jebane pikowanie w tej grze.
Palili i...
Flashować ci?
Nie,
Ja wam patrzę tutaj.
Dobra.
spalili mnie, wiesz? No już palą, wiedzą jebańcy.
Skakuję.
Mogę podejść po palak, on pikuje, uważaj.
No.
Dawaj.
Widziałem.
Flashuję.
Przeskanował mnie.
Odwróć się.
Leży.
Kurwa, stałem we dwójkę za murkiem. Obsrani.
Nie będę smokował zaraz. A dam ci teraz boosta.
Środka nie widzę. Ja mogę zbejtować z tą, sprawdzić to. I wejdą do was. Tak robię.
Ty masz kałacha, nie?
No trudno. Czysto. Nie ma informacji. Jeden to jest.
Kurwa. Jeden tylko, jeden nam idzie.
Leży.
Daszek, jeszcze daszek jeden.
Jeden B. Więcej masz raczej.
Domek, domek i daszek. Kurwa zjebałem. Mogłem lepiej zagrać.
Piach jest cały czas.
Piach.
Chcesz broń masz?
Dobra.
I się szybciej, szybciej.
Biegnę, biegnę.
A W P mnie pierdol.
<laughs>
Pierdol.
Jak?
Jezu, trafię w drewno.
Nice try.
To co to za info było, że B S jest?
Aj, aj, aj.
Ej, dam, po, podejdziesz tu, chodź tu. Ja dam smoka i daję ci teraz y, flesza. Chujowo dałem, ale dałem ci
Spokowałem idę.
Blisko są.
flash.
Pal, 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 dawaj. To był twój? Był twój.
No, dałem ci flesza, dałem, no.
A nie złapał, kurwa, go coś.
No może,
Ja nie patrzę w ogóle domku,
O,
a gdzie stał?
nie?
przy murku.
O.
Oni antyflesza już stają, wiesz? Kurwy syny, dwa, ra dwa razy wyszło to.
Smokuję mi. To domek jeden.
I mid jeden.
Teraz mi boler wychodzi. Chuj mnie strzeli, no.
Wchodzą.
Dwóch B.
Jeszcze dwóch.
O, jeden był na midzie jeszcze.
A był pajka. O matko z córkiem. Bartosz daje magikę, uważaj.
Co ty dajesz?
Magika na środek. Smoka.
Flash.
O kurwa, nie trafiłem.
Wyszedł, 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 wyszedł.
Nie ma już więcej. Idę do Saja.
No, no. Jeszcze mam smoła tutaj.
Flesza daj smoka, Saju, jak możesz.
Schody, bo boiler podszedł.
To coś? U mnie jeden.
A, fleszuję ci.
Co kurwy.
Do piachu.
Nic nie wyszło jeszcze.
Jest boiler i schody.
Ja
Raczej
Przed midem, cicho, cicho.
trzymam stoi.
może być A.
Mid wchodzi.
A biegną.
A wypadliście we dwóch.
Domek, domek. Nie, kurwa! Mid dobiegł i... Teraz domek se wchodzi. Kurwa!
<laughs> Cześć Filarek, cześć Dixonku.
Jestem w szoku, że wypadliście we dwóch, kurwa.
Pevor pierwszy padł.
Boiler.
Pevor padł, Bartosz, zanim ty zabiłeś.
Może biec do B S, a nie kurde wychodzić, wychylać cały czas.
Dobra panowie, bo te ostatnie cztery musimy zabrać, będzie lipa.
Na minutę ugadaliśmy.
Tak, tak, ale po to gramy rozgrzewkowe, wiecie, żeby ten, na oficjal jak zawsze wejdziemy i rozjebiemy, a tu kurwa sami wiecie jak się gra na Faceicie, nie?
Stałeś, Piotrek?
No na Faceicie jest bardzo wysoki poziom, no. Palę na blisko, chodź tu sobie zagramy bliżej, kurwa. O kurwa, palaczek mi nie siadł.
Za murkiem, za murkiem, pikuje, pikuje,
Drugi jest.
Wysadzam.
pikuje. Palę go, kurwa, uważaj. Pali się. Ja wychylam na to.
Domek leży.
Nice.
Przepraszam, czuję, że...
Drzewko, drzewko i schody.
Mam flasza na, na chcesz?
Wpierdalam, stary. Nie.
To ja cofam do piachu aż Paweł.
Mm.
Ja teraz pikuję.
Nie ogarnę.
Spróbuję zrobić fraga. Pikuję typ. Cofam. Wchodzą. Wchodzą, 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 wchodzą. Kurwa, że nie zabiłem go.
Lecę na pełnej. Mam flesza.
Mam flesza, też mam. No.
Flash jeden.
No dopiero zaraz będę.
Brawo ci przeszedł, Piotrek.
Mam jeszcze jednego.
Ładnie.
Jeden leży. Standard.
Kurwa, jeszcze obiłem tego też.
Masz mu?
Pikuję.
Przy basenie, banan uciekł też, nice.
Ładnie. A te kurwy tak poobijałem.
Blisko środek coś.
Fleszuję raz Bartosz za murek.
Jest mid dwóch.
Chowałem.
Znajduję.
Domek, boiler jest. Trzech środek wyszło. A, wy odpuściliście już tam.
I do nich. Ja skracam przez
Już fajnie.
Jeszcze jeden dasek, zero ma, kurwa!
smoka.
Nie, też.
Nie, no my tam dostaliśmy smoka, Saju tam mówił, my tam ciężko mieliśmy walczyć. Oni w ogóle tego smoka przebili na mid.
No jest chujowo, Pago, nie?
Cześć Mania. Cześć Green. Cześć One Style, cześć Akacja.
W każdym razie jak próbowałem Belief wejść, to jebany spraya dawał we mnie. Drugi smok majtek, idę od ciebie. Do ciebie.
Wiesz co, ja zachowuję. Idę w pizdu.
On pojebało ich tych.
<laughs>
Po flashu długo wychylił mnie, rozumiesz?
Którego smoka? Tego na, na koniec.
Domek jeden.
A na zajęcie, no.
Mogę wam dać flasha za mur, chcecie?
Mida leży.
Wyszedł, wyszedł typ.
Nie!
Kurwa, nie krzycz, no! Się straszyłem.
Co?
Chcesz mi flasha, daj mi, daj mi flasha na pik.
Tak, dam, dam już.
Domek jeden.
Domek podchodzi mi.
Leci.
Ale nie wszedł tym domkiem. W domku mam gość.
Idę sobie do nich.
Leży z banana.
Ja patrzę ci longa. Masz mi da? No on kurwa już tu podszedł, no tu coś się nie spodziewałem.
No. A drugi z... Drugi cofnął.
Cofnął?
Ta, na dru... Boiler albo...
Paweł nie wie, co się dzieje.
No nie wiem, kurwa.
Microphone muted.
Nie wiem, co oni robią.
Nie wiem, no, no ogólnie chłopacy tam kurwa na tym A to tak średnio, no.
Kurwa. On jest kurwa u siebie na respie!
No. Cofnął, cofnął.
I on na shifcie kurwa obiegł drugi środek, kurwa do respa swojego, jebane pizdy!
Paweł! Paweł takie info daje.
Microphone activated.
Res jest.
No mówiłem, że...
No, jest, jest.
Mówiłem, że cofnął.
Jest, jest, no, no. O. Tam.
Tam jest pad, a ten gościu jeszcze na midzie tu jest. Co jest? On się będzie duelował.
No.
Kurwa, wiedziałem.
Ale jeszcze nie przegraliśmy meczu w ogóle, kurwa, co ty?
Lepiej się rozgrzejemy.
Ja biegnę w pierwsze, już się jestem...
Dawaj, no to już wjeżdżaj tam, kurwa, jakieś boty
No ale Pago, no kurwa, no.
Daj mi flasha, Pevor, co?
będą cię bić.
Daj mi flasha, Pevor, daj mi flasha,
Wjeżdżaj.
Nie w formie.
Pevor, daj mi flasha, Pevor, daj mi flasha, Pevor, daj mi flasha, Pevor.
Daj mi w ogóle granaty, Pago.
Daj mi flasha, Pevor, please. Saju, idź od dasku, ja ci flashnę midę zaraz, okej? Już sobie.
No, no.
Nie, no nie idzie mi, no kasują mnie.
Gotowy na flash,
Dawaj.
Co za kurwa jebana na drzewku.
flashuję. I wracam tam.
Domek na plus W biegnie.
Banan zajęli.
Wyskakuje domkiem już. Jeden tylko.
Podchodzi banan.
Już w picie jest, chłop, ty.
No.
O kurwa.
Zrobiłeś go?
Ale cofnął, cofnął Piotrek.
A w picie, w picie.
Nie.
Idź, idź do nich.
No możesz mieć wszędzie Izak ogólnie, nie?
Mit leży.
Jezu, jak się przestraszyłem kurczaka.
<laughs>
Testuję miejscówę.
To ten.
Leży B S.
Ale wy jesteście mocni, kurwa, takie heady.
Jeszcze jeden, nie? Słyszałem?
Nie. Chyba, chyba nie było.
A.
Ja mam low.
Smoka mam jak dostałem.
Podchodzę od mida.
Ja, ja mogę rozwalić. Ro, rozwa...
Daszek, daszek.
Nie, nie, to ja sobie dorzuciłem smoka, poczekaj.
Albo nie.
Z daszka cofnął. I pit raczej.
I, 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 krzyż,
Krzyż,
Krzyż, krzyż.
krzyż.
krzyż dokładnie.
Last krzyż.
Nice.
Nie mam czasu.
No. Felga i coś tam daje akurat.
Ale Piotrek denerwuje cię ten C S O?
No, wkurwia mnie niemiłosiernie, ale...
<laughs> No.
Ale szuka pozytywów, <laughs> zobacz, że tu misja ze smokiem.
Ale nie ma nic innego. Nie, no w sensie, kurde, ostatnio mi się fajnie gra w C S A, wam powiem.
Nie no.
Tak czuję, czerpię fan.
Mi też, mi też.
No wiadomo, że mnie wkurwia, ale mnie wszystko wkurwia, mam trzydzieści siedem lat prawie.
No tak, no miałem to samo, no. Ja to się budzę, już jestem wkurwiony. Ej, dobra, ogólnie to...
Pago, weź, idź ty na banan, co?
Czego rżysz, kozioł?
Dam ci tego flesza, a wyjdźcie sobie drugim. Ja tylko Pago wpuszczę na banan. Leć sobie Pago do...
No dobrze, to pójdziemy.
Leć sobie bananem, leć sobie drugim, tylko nie pokazujcie się pierwszy.
Uważajmy skrótnie.
Ja tu sprawdzam na krótko.
No jeden patrzył sobie mida.
Wydaje mi się, że Heavy Background był.
<laughs> Ja kurwa heada dostaję, no.
Po głowie po głowie barel.
Pierdoli już. Dwóch, dwóch, do B S a zdupcyło. Dwóch.
Cofnij, cofnijcie już, cofnijcie, chodźmy na B, chodźmy na B. Ja mam jeszcze smoka flesza, wróćmy sobie, razem. Dam smoka do C T i wejdziemy z moim flashem.
Kontrowali.
Sprawdzili, sprawdzili.
Wychylę, ja mam biało.
Nice, dawaj.
Nice.
A ty już jedziemy.
Dawaj, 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 dawaj.
Flashuję, flashuję do C T. Boom.
Ruiny leży.
Nice.
Brawo. Jeden po głowie jest.
Sprawdź B, sprawdź, sprawdź, sprawdź.
B S trzysta, C T pikuje.
Dobra.
Skanuję.
Ruiny blisko już jest. Albo w las nawet do ruin.
Jeden ma dziesięć.
Mogą się boostować.
Daj Paweł, może blisko stań, ta stań ten przy ścianie, jak tam tak.
Mhm.
Ja pierdolę ruiny.
Witam po bardzo długiej
I C T.
Trzymam ci ruiny.
przerwie, aż miło tutaj wrócić.
Dwóch.
Git.
Ja wrócę do Noforma po tym meczu jak jasny gwint.
Idź Pago znowu za ten banan, co? Tylko kup sobie maka najlepiej, żebyś z makiem tam wjeżdżał.
A palacza dać?
Możesz sobie dać, co?
Czy nie?
Możesz sobie spalić za ten mur w sumie, do,
Palacza.
Jestem.
wiesz, tak żeby cię na blisko gościu nie skasował. Ja ci dam banan.
Widziałem na meczu jakiś palak, sprawdzę go.
No kurde.
Nie, no nie patrz.
Sprawdzaj, sprawdzaj to już, no.
No sprawdzaj, sprawdzaj. Dawaj.
Nie rzucić to się nie dało jeszcze dobry.
Jezus, już się boję. Daj tego flasha do prawej strony, się musisz odwrócić, pamiętaj. Flashuję.
Kurwa. Paliłem się.
Ale przed sobą.
Gitara. Sprawdzę za murem.
Spoiler gdzieś, albo daszek.
Jeden blisko short, no gdzieś pod oknem.
No.
Piotrek, dajesz flash smoka jakiegoś, czy nie?
Chodźmy od razu na B, chodźmy od razu na B, chodźmy od razu na B teraz, co? Chodź, Saju.
No.
C T biega, C T biega.
Weź tam coś, Paweł, rzuć na midzie, jak możesz.
Ja dam z łapy smoka ogólnie.
Ty, jest C T blisko.
Ja dam na szpulę. Dobrze.
Dałem short.
Uciekł znowu na A? Co on robi?
Ja uciekam na głośno.
Mida odcięli.
Mhm. I chodźmy teraz.
Uciekł na, uciekł na A, uciekł na A Speedway.
Dobrze, to chodźmy teraz do... Chodźmy, ja... Dasz smokę z łapy?
Tak, dam.
To daj. Od razu.
A flesza?
No. Flesza daje za nas. Chodzimy, dawaj.
Jed, na jedynkach. Co za kurwa jebana pierdolona.
Tu
Kurde, to jest smoke jeszcze
Fleszek nad nas by się przydał.
Jeszcze jeden.
jeden, ty, lol.
Trójkę uważaj.
Zaplantujesz? Paweł, dawaj.
No, próbuję.
Dawaj, dawaj, trzymam. Boosta robię.
Busnęli się.
Torba, dziękuję za cztery, witam po przerwie. Rozkręcamy się. Dzięki Peluś za cztery latka, podgrzewany śnieg za pięć jeden.
Drugi banan Iwo. A nie, jest.
Ryny, ryny.
O! O!
Paweł.
Proszę.
Ja pierdolę, jaka to jest aimowa bestia!
Tak. No ładnie, ładnie, Paweł.
Z chujem na ramieniu on se takie robi, jeden na trzy.
Zmiana koski? Ja tę kosę to kurwa sprzedam zaraz, no.
Ściankowego dajmy mamy.
Mam wyjebane w te kosy.
Robimy comeback.
Się nie spal tam.
No właśnie się poprzedni spaliłem trochę.
Lewo pikuje z iglem.
Pierdolę. No chuj, ja od razu one tap. No kurwa mać, no.
Leży.
Od longa jeden.
Jest Mati.
Leży jeden B.
Domek leży.
Jeden na dolny był jeszcze.
Przeszuję longa, Izak.
Jeden od longa jeszcze był dawno temu.
Chodźmy do B S A U.
Ja tu wchodzę.
Wypalę tego longa.
Chodź. Ty, Pevor, wchodzisz z
Idę, idę, idę.
To jest cisza w ogóle.
zakaczem sam?
O!
No to chodźmy tam.
Dobra.
Gdzieś Bartosz?
Nie, nie widziałem go w B S jest.
Dobra, chodź long.
No to jednak. Makałacha. Kurde, no nieśmiertelny kurczak, ty.
Tak, ja to smokuję C T.
A nie musisz, pagieta
Ale...
No wiem, wiem, wiem,
człowieku.
Nie, nie
ale to...
On, on, on od Biblii, od Biblii trzyma wszystko już.
poznaki, Paweł.
Plantuję ci do C T.
Imo banan.
Ty, ja nie przerzuciłem, to już timing?
Nie będzie odbijać, na kałacha mam przecież.
Dobra, to ja szukam, kurwa, go.
Huntuj, huntuj, no. On tak w stronę shorta szedł. Mógł pójść do mida albo mógł do boilera nawet wejść i sedomkiem, wiesz? Raczej na A tu go nie... O!
Co? Było coś?
<laughs>
Ja już nie wiem, czy widziałem, czy mi się przywidziało.
Nie, to...
Dobra, ej, wracamy w tym
Dzięki, Paweł.
Ej, jed, jed, jednak Dotka jest lepsza od tego C S A, nie?
meczu, słuchajcie.
No to jest takie gówno jest. Rzuć mi Pago broń.
Nie no, ale ty, ty bardzo jesteś takim motywatorem, nie?
A jest... <laughs>
Znaczy, no to,
To jest, to mi się podoba.
I mapa dla jebanych nubów jeszcze.
ta gra to gówno jest, kurwa.
Próbuję po, po, poprowadzić, tchnąć jakiś w ogóle duch walki w tę drużynę.
Znaczy, znaczy no Pago powiedział, że przegraliśmy już, nie?
Kiedy?
No po pierwszej połówce, no to
<laughs>
Co?
zagramy trzy, no ja powiedziałem, że nie przegraliśmy jeszcze.
Mateusz, idź ten banan, co?
Idę, idę.
Masz mi tu flasza zostawić w sumie.
Palisz?
No tutaj to nie, nic mi to nie da.
Palę.
Flaszuję ci. Bum. Jest, podkrata, podkrata!
Ty jedzie, Pago.
Trzymaj, trzymaj.
Kurwa, ja jestem pierwszy, jedzie. I chujowo spaliłeś w ogóle, Pago.
Chujowo, bo mnie Izak już wyzywał tego flesza.
Wypaliłem.
No.
Patrz, Bartku.
Zajebiście. Uwaga,
Jedźmy tam, co?
Odkupuję winy.
pik mi da. Nie, nie, nie jedźmy teraz, nie jedźmy.
Raczej dwóch jest, jak domek skrócił.
O.
Co?
Jeden gdzieś na, no może być na midzie jeszcze, no.
Chodźmy, chodźmy.
Macie jednego max tutaj.
No nic nie będę widział w tym smoku.
C T.
C T.
No co tutaj może być ruiny bez.
Mogę się flashnąć ogródek, chcesz Pago?
Tak, poproszę.
No teraz już nie. Tam głęboko to nie ma sensu. To twój smok, tak?
Mój, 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 dałem C T.
Leży banan. Jeszcze jeden banan.
Jeszcze banan.
I C T jeden.
Dałem to już teraz, na heada go.
Przeskanował mnie. Nice.
Dobrze. No i banan, no. Przesiej tego smoka.
Ja cofam. Cofam.
Super.
Jezus.
Spokojnie, Valorant to też jest gra do pizdy, nie?
Chowaj, Mateusz.
To, to nawet nie ma co dyskutować.
Chowaj się. Ale Mateusz, jak zginę, nie?
No to się nie pies, zajebać zginął.
To prędzej Mateusz by zginął.
To był, to było balans na krawędzi życia
Yy, Piotrek, rzuć mi A W P, jak możesz.
Wrócę, no.
i śmierci, co?
Piotrek, daj mi A W P.
Rozkręcam się, wracam do meczu!
Kałaszka jakiegoś?
Jak mi tu wczoraj, słuchajcie, wróciło z wyniku pięć dwanaście, nie? My mamy jeszcze zapas jednej rundy.
A!
Znaczy, ja uważam, że możemy wrócić, no tutaj, czemu nie?
Kałaszka jakiegoś ktoś?
Ja robię misję na midzie ogólnie, nie?
Po co ci?
Znaczy, nie blokujcie mnie. Ja fleszuję mida i podbiegam od razu.
Lewo ratuje.
Dobra. Daję proszę na bana.
Pierdolę, no typy trzydzieści granatów mi rzuciły.
Dobrze, nie widzę.
Mogę ci dopalić przestrzał po prostu.
Dopal, w lewo wyjechali.
Leży.
Nice.
Nie wyjechali.
Z longa fleszował.
Flashowali.
Flashuję teraz, znaczy palę przestrzał.
Ja palę lewo, Piotrek.
Był na longu kiedyś, ale nie ma go na blisko jak coś.
Znaczy Paweł. Idę domkiem do ciebie.
Mhm.
Jest, jest długa.
Wiesz co?
Daj mi flesza, albo nie, nie dawaj. Ej, wyjdź sobie na lewo.
C T smoke.
To czysto, on cofnął mały piach chyba gościu.
Dobra, wiedzę, że jesteśmy we dwóch na bananie.
Dobra, i czekajmy na skróty. Czekajmy na skróty, mamy czas.
Wiesz co, Pago? Pago.
Tak.
Piknął mnie z B S-a.
Zostaw mi tutaj smoke'a i flasha i wróć do nich.
Kurwa.
Idź w bombę i po, idź do nich na A. Okej? No, gitara. Ja będę zaraz fejkował B, okej?
Idę do ciebie, idę, idę do ciebie. My salonkiem wejdziemy na łoku.
Biblię odciąłem.
Dobra, ja teraz będę fejkował. Będę, będzie wam rotacja przychodziła teraz.
Teraz skrócił daszek, no kurwa przez smoka typ skraca jebany, no.
No nie gadaj. I cofnął, i cofnął, cofnął od razu. Jest w besie. Leży.
O nie, to on, to on był.
Ja w Biblii na razie.
Jeden C T.
Pomagasz, Pevor?
Już, już, już. Dawaj, Mateusz.
Dwóch było na B.
Ejeny.
Jeszcze jeden to może być.
Sprawdzam piach.
Besa nie widzę.
No, oni wszyscy na B zagrali, no to losowanie, kurwa.
Planty, planty. Na defaulcie i przejść do gali może? Uważaj na blisko już gala, nie? Ja zostaję w piachu.
O, bunkier wingwinowy. O kurwa.
Jaki?
No, z takim movementem.
Co ty?
No coś się zablokowało.
Uważaj od domku, Pevor, nie?
Tak.
Mhm. Na heady, Mateusz, to tam musisz dwóch.
No zaraz jebnę ich.
Dobra.
Ładnie.
Ej, dostałem kurwa taką...
Nie!
Ja pierdolę. Ej, dostałem taką głowę, że czekaj.
Ja pierdolę, Pago, ty jesteś takim trolem. Spalisz te auto jebane chociaż raz normalnie?
Ja daję nowego.
Do prawej poleciałem.
Mida spalili, mogą jechać.
Gaszę.
Banan wam.
Fleszuję.
Jest problem.
Jeden nam idzie.
Masz flesza, Saju?
Oprawiają nas na bananie z Bartoszem.
Dobra, masz flesza na banan?
Dam wam flesza, dam wam flesza, tak.
Daj.
Leci.
Jest murk, murek skacze.
Dawaj.
Poszło, bo.
Ogólnie o to wiedzą, że tu jesteśmy.
Daj mi smoka, Saju, tu. Wejdziemy sobie egzekiem.
Biało.
Dobra, typ se, y, ze szpuli dał. Trzeba na, po, na łoku wejść, no kontakt kurwa, inaczej to.
Ja to smokuję już, wiesz? I palę wam trójki.
Jest gdzieś z A B S-em.
Gdzie?
Fontanę, fontana.
Idziemy.
No to te smoka kurwa nie było, nie miałem smoka, bo gasiłem się no.
Nie było.
No.
A nie wiem, czemu to nie wpadło, sorry.
Smoke ogólnie wybuchł na nas, nie?
No, a to nie wiem.
<laughs>
W tych zmianach na Inferno czego minimalnie inaczej rzucać. Oj, tam już pachniało
Aj.
Nice try.
niespodzianką.
Tak na flashu jeszcze jakbym dał.
No, no, fajnie to było.
Ja nie mam palaka na banan mojego.
Chodźmy od domku, Saju, w takim razie.
No lecę, lecę. To było.
Rzuć tylko smoka na koniec, albo najda jakiegoś pago na ten banner, żeby cokolwiek rzucić.
Masz.
O, dziękuję tobie.
Była.
A W P mi strzeliła.
No.
Domkiem zamkniemy.
Short ma pod dachem ma dziesięć, dziesięć ma pod dachem.
Nice.
Short, short.
No jak on nie ginie?
Gdzie?
No to ten.
Zginął, zginął, zabiłeś.
Idzie.
Co ty strzelasz?
Krew była.
<laughs>
Dobra, nie chcę się na te kurwy grać.
Ja.
Dobra.
Ale jaki to jest inny klacz, kiedy Saju zostaje sam i jaki inny, kiedy Pago zostaje sam.
No dobra, szukaj nexta.
No Pevor mi coś gada, no.
Ale co ci gadam, że to ten był gościu, no.
No.
Panowie, słuchajcie,
<laughs>
Rozproszyłeś mnie.
przepierdoliliśmy pierwszą połówkę do jednego i pograliśmy w Tero, więc dobrze było później już, nie?
Dobra, ekstra.
Tego C T szkoda, bo zjebaliśmy, ale później się zaczęliśmy rozkręcać, więc to jest fajne, podoba mi
To rozgrzewkowe, rozgrzewkowe, no.
Spokojnie, kurwa, jebać te faceity, kurwa, ty, tylko oficjal się liczy.
się ta tendencja.